I'm vengeance.
Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem wydarzenia D C Fandome, które jest swoistym Comic-Conem, jednak skupionym tylko i wyłącznie na produkcjach D C. Zaczniemy od Wonder Woman tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, na którą czekam chyba najmniej z dzisiejszego zestawienia. Trailery nie prezentują się jakoś wyjątkowo i przynajmniej mnie nie zachęcają do wyczekiwania na ten film. Nie zmienia to jednak faktu, że tym razem zobaczyliśmy kilka nowych rzeczy. Między innymi Wonder Woman w swoim pełnym, złotym, majestatycznym stroju i Cheetah, czyli Geparda, z którą fragmenty wyglądają jak sequel do Kotów i chyba będzie godnym następcą Aresa z wąsem, który był przeciwnikiem naszej bohaterki w pierwszej części. No ale dobra, może wystarczy tego narzekania. Pierwsza część, pomijając może ostatnie dwadzieścia minut, jak najbardziej mi się podobała, tak też drugą z pewnością też sprawdzę w kinach. No oczywiście o ile finalnie tam trafi, zważywszy na obecną sytuację. W każdym razie premiera zaplanowana jest na drugiego października tego właśnie roku. A i w razie co znajdziecie całą rozpiskę i linki do trailerów w opisie pod spodem. Na drugim miejscu w zasadzie usytuowała się produkcja, na którą czekam tak samo jak na Wonder Woman. A mowa tutaj o wydaniu Justice League Snyder Cut, które ma trafić na H B O Max. I jest to film, na który tak naprawdę z każdym nowym doniesieniem czy trailerem czekam troszeczkę mniej. Bo sam zamysł wydaje się naprawdę ciekawy, ale chyba oczekiwania na nowe wydanie Ligi Sprawiedliwości znów przerosną to, co zobaczymy. Zobaczyliśmy w pełnym teaserze to, jak wygląda tak mocno zapowiadany przez Zacka Snydera Darkseid, który raczej daleko odbiega od dobrych efektów specjalnych. Gdzie taka sama sytuacja miała miejsce w pierwotnym wydaniu ze Steppenwolfem. Nie zmienia to jednak faktu, że wiele scen wygląda epicko i majestatycznie, co daje spore nadzieje. W jednej z nich znajdziemy nawet kilka easter eggów z poległą Ligą Sprawiedliwości. W początkowym fragmencie widzimy zarówno trójząb Aquamana, zbroję Wonder Woman, a nawet kartę Jokera. Co od razu skojarzyło mi się ze sceną, gdzie Iron Man widział poległych Avengersów. Kolejnych niepewności dodaje sposób wydania tej produkcji. Ma powstać jednocześnie w formie czterech godzinnych odcinków i jednego czterogodzinnego filmu. Jak wiemy, seriale rządzą się innymi prawami, więc jeżeli nie będzie to po prostu pocięty film na cztery części, mogą zajść tutaj kolejne problemy z montażem i całym odbiorem projektu. No ale wiadomo, nie ma co krakać. Wiadomo, że produkcja jest dość mocno rozgrzebana, a co z niej finalnie wyjdzie, zobaczymy w przyszłym roku razem z premierą.
I teraz zaczyna się robić tylko coraz, coraz ciekawiej. Trzeci na liście ląduje trailer The Suicide Squad. No może nie tyle trailer, co montaż pokazujący pracę na planie, ale już to pokazuje, jak świetnie zapowiada się ten film i jak dobrze ekipa dogaduje się na planie. Oprócz tego dostaliśmy także przedstawienie wszystkich postaci, co z pewnością będzie pomocne, bo będzie ich tutaj cała masa i każdy będzie dziwniejszy od poprzedniego. I całkiem możliwe, że James Gunn, który stoi za Strażnikami, to najlepsze, co spotkało ostatnimi czasy filmy D C. Postacie są wyjęte prosto z komiksów w swoich dziwacznych i kiczowatych strojach i sieją zamęt na planie. Mamy tutaj nawet Johna Cena, który przyrównuje swoją postać do gorszego, wkurzającego Kapitana Ameryki. Pojawił się też Michael Rooker, którego możecie znać między innymi właśnie ze Strażników, i brat reżysera, który standardowo dostał najdziwniejszą i być może najmniej użyteczną postać w filmie. Twórcy mówią, że film zawiera mocne inspiracje ze starych filmów wojennych typu Parszywa Dwunastka, co z dodaniem elementu superhero da nam właśnie The Suicide Squad. Jest to z pewnością dziwny, o ile nie najdziwniejszy projekt D C w historii, jednocześnie jeden z najbardziej ciekawych, dlatego ja czekam z niecierpliwością. A premiera już w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak już pewnie dobrze wiecie z poprzednich odcinków, jaram się nowym Batmanem, mimo tego, że wcześniej nie darzyłem tej postaci jakimś większym zainteresowaniem. Jednak w tym wypadku wokół projektu działo się tyle ciekawych rzeczy i bierze w nim udział tylu ciekawych twórców i aktorów, że czekam na ten film jak na mało który. I kilka dni temu dostaliśmy zwiastun, który jeszcze bardziej zachęcił mnie do całości. Jest mrocznie, brutalnie i oryginalnie. Sam zwiastun i początek skojarzył mi się trochę z Watchmenami, którzy niedawno mieli swoją premierę na H B O. Widzimy tutaj komisarza Gordona, przyszłą Catwoman, sprytne i makabryczne pułapki przygotowane przez The Riddlera, Batmobil, a także oczywiście Roberta Pattinsona, który wedle moich przypuszczeń pasuje tutaj świetnie. I życzę mu, żeby tą rolą raz na zawsze odciął się od zmierzchu z początku swojej kariery. A jeżeli wszystkie sceny walki będą pokazywane a la John Wick bez trzęsącej się kamery i bez dziesięciu cięć na sekundę, biorę to w ciemno. Premiera pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Five thousand years ago, Kahndaq was a melting pot of cultures, wealth, power, and magic.
Nie wiedziałem, że to możliwe, ale okazuje się, że ciarki i hype może spowodować odpowiednio stworzona animacja reklamująca i przedstawiająca pokrótce film. Mowa tutaj o Black Adamie z Dwaynem Johnsonem, który wcielił się w jego rolę i użyczył tutaj swojego głosu. Co prawda nie widzimy tutaj jeszcze nic z filmu, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że jeszcze praktycznie nic nie zostało nagrane. Tak też ciężko oceniać to, jak wyjdzie sama produkcja, jednak ten krótki animowany teaser na moje wypada świetnie i wprowadza nas trochę w świat Black Adama. Zostało też potwierdzone, że jego przeciwnikami będzie Hawkman, doktor Fate, Cyclone i Atom Smasher.
Czyli podobnie jak w Suicide Squadzie, zdecydowanie postacie, które nie są pierwszo, drugo czy nawet dziesięcioplanowe, co znowu dodaje tutaj co nieco świeżości. A jeżeli ten projekt wypali, na co się zapowiada, zapewne zobaczymy w przyszłości spotkanie Black Adama i Shazama we wspólnym filmie. A póki co musimy poczekać na The Rocka w czarnym stroju do dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
I'm free. And I
Natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w kinach ma się pojawić Shazam dwa, Aquaman dwa oraz The Flash, który był zapowiadany prawie tak długo jak druga część Awatara. Co więcej, zostało potwierdzone to, że D C nie będzie szło może typowo w kierunku łączonego uniwersum, co łączonego multiversum. Dzięki czemu wszystkie filmy, które do tej pory powstały, mogą wpisać się w tak zwany kanon i twórcy w nieskończoność będą mogli tworzyć przeróżne wydania tych samych postaci i przeróżnych crossoverów. Dzięki temu będzie można do woli wybierać, które filmy dzieją się w tej samej linii czasowej, a które w innej i tworzyć jedno główne uniwersum z filmów, które odniosły sukces. Coś takiego jest świetnym rozwiązaniem i The Flash ma być tego oficjalnym początkiem. A to dlatego, że mamy tam zobaczyć zarówno Batmana Bena Afflecka, Batmana Michaela Keatona, jak i kto wie, może Roberta Pattinsona. Pewne jest jedno, jest na co czekać i może to być kolejny strzał w dziesiątkę dla D C. Zostały zapowiedziane także dwie gry ze świata D C, Gotham Knights oraz Suicide Squad Kill the Justice League, gdzie zobaczymy kolejne złe wcielenie Supermana, z którym będą mierzyć się nasi bohaterowie, a raczej my przy ich pomocy. Także podsumowując, mając na uwadze to, że Marvel póki co zaplanowane ma Black Widow i The Eternals, a do Thora i Doktora Strange'a jeszcze szmat czasu, całkiem możliwe, że D C wysunie się na prowadzenie albo chociaż stanie się poważną konkurencją dla giganta od Disneya. I nie wiem jak wy, ale ja obecnie bardziej czekam na to, co zobaczyliśmy dzisiaj, niż na najbliższe kolejne premiery Marvela. Kto wie, może to właśnie przez różnorodność, niepewność i dziwność, którą zobaczyliśmy w zwiastunach. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Napiszcie mi też, na jaki film D C czekacie najbardziej. Pamiętajcie o ocenie pod spodem i subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych rzeczy, które się tutaj pojawią. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.